No i cóż, Ewcia już rozpoczęła akcję. Próbujemy dorwać coś, co jedzie w kierunku Wołgogradu. Na nasze nieszczęście, no nie jesteśmy tak jeszcze bardzo całkiem poza miastem, żeby nie powiedzieć, że nawet w jego wnętrzu. Ale strasznie gorąco i nie za bardzo chce nam się gdzieś daleko iść. No dlatego próbujemy tutaj, zobaczymy. Może będziemy mieli trochę szczęścia. Brawo! No i słuchajcie, od razu nam się trafił kierowca Andrzej. Co prawda mamy tutaj odwiedzić jakieś, bo jest chyba jakimś przedstawicielem handlowym czy coś, odwiedzić ze trzy czy cztery miejsca po drodze. No ale on jest z Wołgogradu i takim oto wypasionym tranzytem e, z różnymi czerwonoarmistycznymi <laughs> tutaj elementami zawiezie nas z powrotem do... E, z powrotem, zawiezie nas po prostu do Wołgogradu. Wiecie, przejechaliśmy ze sto pięćdziesiąt kilometrów. Andrzej tutaj znowu do apteki przyjechał zawieźć jakieś leki, bo on jest chyba dostawcą leków, jak zrozumiałem. I zobaczcie, jesteśmy na jakimś rondzie, w jakiejś wiosce. Nawet nie nazwałbym tego miasteczkiem, to jest jakaś wioska, druga chyba od wyjazdu z Elisty. A przejechaliśmy, uwaga, ze sto pięćdziesiąt kilometrów. Więc no tutaj po prostu gęstość zaludnienia jest równa zero. Tu jest chyba na jednego mieszkańca przypada pięćdziesiąt osiem krów, które się pasą na tych wszystkich stepach. Ale to jest po prostu aż nieprawdopodobne, jakie tutaj są przestrzenie i jakie nawiązanie do tradycji tutaj e, Azji. Zobaczcie, nawet ten sklepik tam na wprost w sumie inspirowany jest też architekturą Azji.
Właśnie wjeżdżamy już powoli do Wołgogradu. E, na wjeździe do miasta punkt kontrolny, czy też jakaś tam granica. E, znowuż kontrola dokumentów, wypytywanie skąd my, dokąd my. Pan któryś z celników, czy tam strażników znał Kraków, więc coś tam o, o Krakowie troszkę się produkował, natomiast no nie do końca byliśmy w stanie zrozumieć, o co mu chodziło. Ale wszystko się udało i tutaj dalej z Andrzejem jedziemy dalej do, do centrum, także mam nadzieję, że za chwilkę będziemy już w samym mieście. Słuchajcie, Andrzej zawiózł nas na dworzec e, tramwajowy, wygląda co prawda jak metro. E, oczywiście wszędzie środki bezpieczeństwa, skanowanie plecaków, po prostu ja nie wiem, to jest chyba największy rynek zbytu dla rentgenów. E, jeżeli na każdym jednym przystanku stacji czy gdziekolwiek jest rentgen, o, właśnie podjeżdża nasz tramwaj. E, no po prostu przemili ludzie, aż po prostu brakuje nam słów. Ja tymczasem kończę, bo musimy jeszcze nabić bilet w tramwaju. Także słuchajcie, jedziemy już do centrum. Przejechaliśmy jedną stację, myślałem, że zaraz ewentualnie wyjedziemy z tunelu, ale okazuje się, że nie. No już wiem, o co chodzi. E, to jest taki przykład, jak zrobić w cudzysłowie dobrze i tanio, czyli wykopano tunel metra, po czym w środku puszczono tramwaje.
Осторожно, двери закрываются.
Zwyczajne, normalne, naziemne tramwaje, a nie pociągi metra.
Следующая станция Профсоюзная. Выход на левую.
Dotarliśmy. Pozdrawiamy Was z Wołgogradu, szerzej pewnie znanego jako Stalingrad. Już jesteśmy co prawda dosyć późno, bo zdążyliśmy już zjeść, zabukować się w hotelu, porzucić plecaki. No ale zaczynamy takie szybkie zwiedzanie, także zaczynamy od okolic przepięknego, robiącego naprawdę ogromne wrażenie dworca, a zaraz jedziemy zobaczyć kilka lokalnych smaczków. Przed nami arena, na której odbywał się rok temu mundial w dwa tysiące osiemnastym roku, a po lewej nowo wybudowany park. No i niestety mateczka Rosja w remoncie, wzywająca do walki.
Słuchajcie, Kurgan Mamanowa chyba dobre miejsce, żeby trochę pomyśleć o historii e, Wołgogradu, a, a pierwotnie Stalingradu. To właśnie tutaj taka heroiczna walka oraz później e, sowiecka odpowiedź e, wojsk pancernych pod Łukiem Kurskim no, sprawiła, że odwróciły się losy drugiej wojny światowej. Można powiedzieć, że to tutaj Niemcy zostali zatrzymani i odtąd zaczął się ich odwrót. Oczywiście wielu już zna wersję, którą opisywał między innymi Suworow, która jasno mówi, że e, atak wojsk niemieckich po prostu zwyczajnie nie mógł się udać. Ale tak naprawdę Hitler nie miał w tamtym czasie innego wyboru i chcąc opóźnić agresję Związku Radzieckiego na, e, na Niemcy, no po prostu był zmuszony przeprowadzić ten atak. No cóż, e, jeszcze może tutaj parę słów na temat Dnia Pobiedy. Już tutaj wypowiadał się mój poprzednik, którego zresztą też oglądamy na blogu, e, Michał, prowadzący blog e, Autostopem przez świat. Serdecznie pozdrawiam. E, właśnie fajna sprawa a propos Dnia Pobiedy. To wcale nie był dziewiątego maja. Fajnie, Michał, że opowiedziałeś tą historię. E, tak naprawdę kapitulacja Niemiec właśnie została podpisana e, dnia siódmego maja, e, późnym wieczorem. Natomiast Stalin zażądał, żeby odbyło się to e, wszystko oficjalnie na ich warunkach, więc e, dnia następnego, czyli ósmego maja około dwudziestej drugiej podpisano oficjalnie po raz wtóry akt kapitulacji Niemiec. Natomiast zanim informacje dotarły do Moskwy, plus zmiana czasu, no był już dziewiątego maja, no i stąd utarło się, że dziewiątego maja to Dzień Pobiedy. A tym samym pozdrawiam moją córkę Maję, która zresztą dziewiątego maja się urodziła. No nie ma co, mają rozmach. Według tego, co czytałem, to budynek, znaczy budynek, pomnik, który tutaj widzicie, Matki Rosji wzywającej do, do walki, to jeden z największych tego typu pomników na świecie. No nie ma co mówić. W remoncie, bo w remoncie, ale robi wrażenie.
Przyjeżdżając do Wołgogradu miałem nadzieję, że tam na drugim końcu rzeki, drugiej, drugiej stronie rzeki zobaczę tą sławną fabrykę traktorów, o którą tak zaciekle walczyli Niemcy z Rosjanami. Niestety po drugiej stronie po wojnie nie zostało kompletnie nic. Całe miasto znajduje się w tej chwili już tylko po jednej stronie, po zachodniej stronie rzeki. No i tak naprawdę jest niesamowicie wielkie. Ciągnie się na, na, na odcinku jakichś sześćdziesięciu siedemdziesięciu kilometrów w tamtą stronę. No i patrząc po tym, co widzimy za nami, myślę, że jeszcze z dobre dwadzieścia trzydzieści kilometrów w tą stronę. A miasto liczy sobie tylko milion mieszkańców. Ale tak naprawdę mamy tutaj do czynienia z tkanką miejską, która ma, ja wiem, około kilometra szerokości i potem około chyba prawie stu kilometrów długości. Słuchajcie, widzicie to? Widzicie kamienie w wodzie? Widzicie wszystko to, co tam pływa? To jest Wołga. A nasze rzeki, my się uważamy za cywilizowany kraj. Byłem ostatnio nad Wisłą. Hmm. No, okej, wykąpałem się, ale może no nie była to największa przyjemność w moim życiu. Ciepła, piękna, czysta, przejrzysta woda. Jak tu się nie cieszyć? Przed muzeum stoi również wrak T trzydzieści cztery, trafiony pociskiem. Dzięki temu można zobaczyć, jak wyglądał ten czołg w środku. Grubość blach pancerza, zbiorniki paliwa, silnik, przekładnia. O, a przed Muzeum Bitwy Stalingradzkiej mamy jeszcze taki parking. I zobaczcie, niszczyciel czołgu, potem T trzydzieści cztery, później chyba T sześćdziesiąt cztery i T siedemdziesiąt dwa. Czyli mamy cały przekrój sowieckiej techniki. Przyznam, że spodziewałem się, że po, po bitwie stalingradzkiej nie został tutaj kamień na kamieniu. Jak widać, jednak myliłem się. Coś jeszcze jednak zostało. Aczkolwiek widać, jak bardzo duże zniszczenia tutaj były. Kolekcja dział przeciwlotniczych.
Powoli opuszczamy Wołgograd. Właśnie wsiedliśmy spod hotelu w tramwaj, który ma nas wywieźć gdzieś tam możliwie najdalej e, poza miasto w kierunku Moskwy. No i cóż, no dzisiaj taki trochę ambitny plan, no zobaczymy, jak nam się nam uda to zrealizować, bo tak naprawdę do Moskwy mamy niecałe tysiąc kilometrów. Podzieliliśmy sobie to mniej więcej na pół. W połowie mamy Tambów lub Woroneż, w zależności od tego, którą drogą pojedziemy. No jest trochę już późno, więc no nie wiem, czy uda nam się dzisiaj w stu procentach zrealizować ten plan, no ale no tak naprawdę no już dzisiaj nas nigdzie nic nie ciśnie, jak dzisiaj trochę wcześniej skończymy, to jutro trochę wcześniej zaczniemy podróż, więc e, zobaczymy. No byleby jutro gdzieś tam w godzinach wieczornych dojechać do Moskwy, to wtedy plan będzie w stu procentach zrealizowany.